Witam serdecznie. W tym filmie zaprezentuję, w jaki sposób skonfigurować komunikację po protokole CANopen między sterownikiem D V P S V trzy a serwowzmacniaczem serii B trzy w środowisku DIADesigner. Zacznijmy od tego, jak powinno wyglądać okablowanie sterownika i serwowzmacniacza. Tak więc jeśli chodzi o sterownik, to korzystamy z pinów oznaczonych plus i minus przy kanie oraz e, jako ekran C S G. Natomiast po stronie serwowzmacniacza B trzy e, mamy tak naprawdę dwa porty R J-kowe, z których e, odpowiednie piny e, odpowiadają za C A N high, C A N low i ekran. Tak więc finalnie musimy połączyć e, od strony sterownika C A N plus, C A N minus i C S G z odpowiednio z po stronie serwowzmacniacza C A N high, C A N low i G N D I S O. Następnie jeśli chodzi o terminację, to po stronie sterownika mamy już zabudowany rezystor stu dwudziestoomowy i tak naprawdę potrzebna jest tylko e, zwora pomiędzy tymi dwoma pinami. Natomiast jeśli chodzi o serwowzmacniacz B trzy, to tutaj nie mamy zabudowanego rezystora, po prostu na końcu magistrali e, musimy wpiąć wtyczkę R J-kową, która to ma zewnętrzny rezystor stu dwudziestoomowy na pinach e, tutaj jeden i dwa dla kana, a cztery i pięć dla R S A cztery osiem pięć. E, po tak przygotowanym okablowaniu możemy przejść do parametryzacji serwowzmacniacza. W tym celu przechodzimy do oprogramowania ASDASoft. E, w oprogramowaniu tym e, łączymy się do serwowzmacniacza za pomocą portu mini U S B. Tutaj możemy sobie jeszcze odświeżyć, aby upewnić się, że jest to właściwy komport. I klikamy Add. W tym momencie zostaliśmy połączeni z serwowzmacniaczem, co sygnalizuje nam tutaj komunikat online. Jak widzimy, serwo jest w tym momencie niezałączone i jest na nim alarm. Są to alarmy wynikające z krańcówek oraz z aktywnego emergency stopa. Jest to normalne zachowanie serwowzmacniacza świeżo wyjętego z pudełka. To znaczy domyślnie sparametryzowany serwowzmacniacz ma takie alarmy. Podobnie będzie to wyglądało, jeżeli e, ręcznie e, ustawimy serwowzmacniacz do ustawień fabrycznych, czyli parametr P dwa zero osiem ustawimy na dziesięć, a następnie zresetujemy zasilanie serwowzmacniacza, to również będziemy mieli taką sytuację. Tak więc jest to normalne. E, aby na ten moment te krańcówki oraz emergency stop wyłączyć, przechodzimy do zakładki Digital I O Jog Control. Widzimy tutaj, że są załączone krańcówki oraz emergency stop. To, co zrobimy, to tak naprawdę odwrócimy logikę tych e, sygnałów, tak aby e, z-, wyłączyć alarmy. W takim razie klikamy sobie Edit i następnie wchodzimy e, do Reverse Inhibit Limit. Zmieniamy jego logikę, potwierdzamy OK. Następnie Forward Inhibit Limit, zmieniamy logikę, OK. Motor Emergency Stop, zmieniamy logikę, OK. W tym momencie widzimy już, że alarmy z serwowzmacniacza zniknęły. Widzimy to też na samym serwowzmacniaczu. E, I możemy tak naprawdę przejść do parametryzacji serwowzmacniacza. W tym celu z-, e, wejdziemy do zakładki Parameter Editor i tutaj pierwsze co, to wchodzimy do parametru P jeden zero jeden. Klikając dwukrotnie możemy zmienić jego tryb sterowania na tryb pierwszy. Będzie to tryb wewnętrznego pozycjonera. Klikamy OK. Następnie przechodzimy do parametrów z grupy trzeciej i tutaj w P trzy zero zero podajemy indywidualny adres, e, serwowzmacniacza, czyli będzie to adres, po którym będziemy się odwoływali po kanie. E, następnie ustalamy prędkość. No i tutaj znowu, e, interesuje nas prędkość dla kana. Wybierzmy możliwie najwyższą. Potwierdzamy OK. I takie parametry możemy wgrać. Tak, naj-, e, najpierw, e, najpierw zgrajmy parametry. Po tym jak zgramy parametry, zobaczymy, czy będą się zgadzały. I tutaj, jak widzimy, domyślnie, e, jesteśmy w trybie sterowania impulsowego, także zmieńmy to na tryb P R Mode, czyli tak jak wcześniej wspominałem, wewnętrznego pozycjonera. E, zmieńmy adres na trójkę. E, zmieńmy też prędkość na możliwie najwyższą. I dopiero teraz wgrajmy, e, wgrajmy wszystkie parametry. Parametry wgrały się, ale mm, parametr P jeden zero jeden oraz P trzy zero zero wymagają resetu serwowzmacniacza. E, dlatego teraz e, wykonamy taki reset, e, aby po, poprawnie te, e, te parametry zostały nadpisane. Serwowzmacniacz został zresetowany, jak widzimy też zostaliśmy tutaj odłączeni, także możemy spróbować jeszcze raz wejść w tryb online i w tym momencie kliknąć Connect. Dodatkowo możemy jeszcze odczytać parametry, żeby upewnić się, że zostały one zgrane, wgrane poprawnie do serwowzmacniacza. Dobrze, parametry się odczytały. Jak widzimy, zmienił się tryb na P R Mode, czyli tryb wewnętrznego pozycjonera, oraz mamy ustawiony nasz nowy adres serwowzmacniacza i nową prędkość. W tym momencie możemy już przejść do oprogramowania DIADesigner w celu dalszej konfiguracji. W środowisku DIADesigner tak naprawdę musimy w tym momencie sparametryzować nasz sterownik. W tym celu przejdziemy do zakładki Hardware Configuration Parameter Setting, a następnie do Built-in C A N Communication. Tutaj ważne jest, aby ustawić konfigurację CANopen D S trzysta jeden oraz aby prędkość była możliwie największa, to znaczy ta sama, którą ustawiliśmy również po stronie serwowzmacniacza. Tak, ponieważ domyślnie te ustawienia są inne. Następnie, jeżeli już to ustawiliśmy, to możemy taką konfigurację wgrać, ale najpierw musimy się upewnić, że mamy połączenie z sterownikiem. Jak widać, w tym momencie go nie ma, dlatego musimy za pomocą wcześniej skonfigurowanego drivera połączyć się z, z sterownikiem.
Driver wygląda następująco. Łączymy się po Ethernecie, tak więc jest to driver ethernetowy. Tutaj ważne, aby została wybrana właściwa karta sieciowa komputera, powiązana właśnie z portem ethernetowym. Ważne, aby była w tej samej podsieci co adres sterownika oraz aby sam jej adres nie był identyczny. To znaczy adres sterownika wynosi sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka pięć, dlatego tutaj mamy też w podsieci pierwszej, ale adres już jest sto dwadzieścia trzy. No i tutaj już wcześniej zeskanowaliśmy sieć w poszukiwaniu naszego sterownika, tak więc nic już tutaj nie robimy. Wracamy z powrotem do DIADesignera i tak naprawdę klikamy Connect. Jesteśmy połączeni, jest to tutaj też zasygnalizowane zieloną wtyczką. I to, co możemy zrobić, to wgrać naszą aktualną konfigurację na sterownik. Jako że niekoniecznie musimy mieć w tym momencie program, jakąś logikę na sterowniku, to wgrajmy jedynie konfigurację. Tak więc ważne, aby te wszystkie pozostałe opcje były odznaczone, jedynie configuration było zaznaczone. Zaznaczamy tutaj też, aby sterownik wszedł w stop podczas wgrywania i klikamy Start Transmission. W tym momencie widzimy, nasza konfiguracja hardware'owa została zaktualizowana i możemy przejść do kolejnego kroku, jakim będzie przejście do Network View. I w tym miejscu mamy tu dostępne sloty, sloty komunikacyjne. Nas interesuje slot CANopen, dlatego klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, a następnie Network Scan. W tym miejscu możemy wybrać, jaką sieć chcemy skanować. Jest to sieć CANopen. Tutaj jeszcze dodatkowo mamy informację o COMmanagerze, jak jesteśmy połączeni komputerem z sterownikiem i możemy kliknąć Scan. Skanowane są po kolei wszystkie elementy sieci, aż nie dojdziemy do sześćdziesiątego czwartego. Jako że nasz adres już został wykryty, jest to adres trzeci, dalej nie spodziewamy się żadnych innych urządzeń, to możemy zatrzymać skanowanie. W tym momencie widzimy, że mamy tutaj nasz serwowzmacniacz serii B trzy. Musimy jeszcze dodać informację o modelu. Jest to czterystuwatowy serwowzmacniacz jednofazowy, tak więc będzie to zero cztery dwadzieścia jeden. Klikamy jeszcze Select, no i dodajemy go do naszego projektu. Widzimy, że serwowzmacniacz dodał się do projektu, utworzona została również magistrala kanowa. Widzimy również w drzewie projektu, że został dodany serwowzmacniacz o nazwie Drive jeden. Na tym etapie możemy przejść do konfiguracji wymiany danych między sterownikiem a serwowzmacniaczem. W tym celu klikamy prawym przyciskiem myszy na Data Exchange Table i wybieramy opcję CANopen Port pięć CANopen.
Jak widzimy, e, mamy tutaj naszą magistralę, nasz sterownik, a w dolnej części tabelę wymiany danych. Pierwsze co robimy, to zaznaczamy, aby ją aktywować i następnie możemy przejść do wymiany danych między sterownikiem a serwowzmacniaczem, bo jak widać w tym momencie żadne rejestry nie są wymieniane. W tym celu klikamy na trzy kropki i przeniesiemy się do e, ustawień tej wymiany danych. Widzimy tutaj dwa rodzaje ramek, które będziemy wymieniać między sterownikiem a serwowzmacniaczem. Są to ramki Receive P D O i ramki Transmit P D O. Ramki Receive P D O to są ramki, które serwowzmacniacz będzie odbierał od sterownika, czyli w naszym rozumieniu tak naprawdę tutaj będziemy definiowali e, parametry, które chcemy nadpisywać z poziomu sterownika. Transmit P D O będą to ramki, które serwowzmacniacz będzie przekazywał e, sterownikowi, czyli w naszym e, rozumieniu będą to tak naprawdę rejestry, parametry, które chcemy odczytywać z serwowzmacniacza. Zacznijmy od skonfigurowania ramek Receive P D O. Aby taką ramkę zdefiniować, musi być ona zaznaczona, a następnie klikamy Add Mapping. W tym miejscu mamy tak naprawdę dostępny szereg parametrów serwowzmacniacza, które możemy zmapować, natomiast w naszym przypadku będą to parametry po kolei P dwa trzydzieści. Parametr ten będzie odpowiedzialny za blokowanie zapisu wartości po komunikacji do pamięci nieulotnej E P R O M. Wynika to z faktu, że pamięć E P R O M ma ograniczoną liczbę zapisów, więc bez takiego zabezpieczenia wyraźnie skrócilibyśmy żywotność tej pamięci. Tak więc bardzo ważne jest to, aby ten parametr zmapować. Zaznaczamy go i możemy wpisać kolejny parametr. Będzie to P trzy zero cztery. Parametr ten z kolei będzie odpowiedzialny za mm, załączanie e, możliwości e, sterowania wejściami cyfrowymi e, po komunikacji. Następny parametr P cztery zero siedem.
Ten parametr już bezpośrednio będzie włączał i wyłączał wejścia cyfrowe po komunikacji. Klikamy OK i w tym momencie widzimy już, że mm, długość wynosi czterdzieści osiem e, bitów. Maksymalna długość to jest sześćdziesiąt cztery. Tak więc tutaj kolejny parametr, jaki chcemy dodać, będzie już nie szesnasto, a trzydziestodwubitowy. Tak więc musimy do tego wykorzystać kolejną ramkę Receive P D O. Zaznaczamy ją i klikamy znowu Add Mapping. Będzie to parametr P siedem zero trzy. Zaznaczamy go, OK i dodajemy tutaj do kolejnego miejsca. Jak widzimy, on już jest długości trzydziestu dwóch bitów, no i całkowita długość tej ramki to są trzydzieści dwa bity. Teraz możemy przejść do ramek Transmit P D O. Tutaj tak naprawdę zmieścimy się w jednej ramce. Klikamy Add Mapping, będą nas interesowały dwa rejestry. Pierwszy to jest sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery, czyli jest to aktualna pozycja. Zaznaczamy, a drugi to będzie sześćdziesiąt sześć C, czyli aktualna prędkość. Klikamy OK i te dwa parametry idealnie mieszczą nam się do jednej ramki P D O. Tak skonfigurowaną wymianę danych możemy zapisać, klikając OK. I widzimy już, że nasze rejestry, nasze parametry serwowzmacniacza, te do zapisu i odczytu, zostały zmapowane na odpowiednie rejestry sterownika. Teraz tak naprawdę to, co wygodnie byłoby zrobić, to przypisanie zmiennych do tych rejestrów. Ja już to zrobiłem wcześniej. Wygląda to następująco. Jeżeli przejdziemy do zakładki Programming, następnie Global Variable i Default Tag Table, to będziemy w tablicy zmiennych globalnych. I jak widać tutaj właśnie te rejestry zostały przypisane do zmiennych, które już nazwałem w intuicyjny sposób. Kolejnym krokiem będzie przygotowanie programu do sterowania. Ja taki program też już wcześniej e, przygotowałem, tak więc e, omówię, jak on wygląda. W pierwszym skanie programu przepisywana jest wartość pięć do parametru P dwa trzydzieści i tym sposobem zostaje zabezpieczony EPROM. Następnie Mm, za pomocą tutaj rejestrów D zero, D jeden i D dwa e, będziemy wpisywali do parametrów e, P trzy zero sześć, e, które wejścia cyfrowe chcemy wysterowywać z, e, komuni-, za pomocą komunikacji, a następnie w P cztery zero siedem będziemy je załączać i wyłączać. Jest tu również parametr P siedem zero trzy, do którego będziemy wpisywali pozycję przejazdu, e, serwowzmacniacza. Dodatkowo, e, dodałem też opcję odczytu pozycji i prędkości. Teraz tak naprawdę, e, musimy jeszcze wejść do ustawień serwowzmacniacza, czyli wracamy do ASDASoft i przejdziemy tutaj do zakładki, e, P R Mode Setting. W zakładce tej musimy zjechać aż do ścieżki pięćdziesiątej pierwszej, ponieważ dopiero od tej ścieżki będziemy mogli, e, wysterowywać przejazd. E, I tak, e, tą ścieżkę ustawimy, żeby była przejazdem pozycyjnym. E, także wybieramy przejazd point to point command. I tak jak widać, tutaj jest, e, wiele opcji tych przejazdów. My się skupimy na tym, że będzie to przejazd relatywny. E, tutaj możemy również ustawić parametry przejazdu, takie jak przyspieszenie, hamowanie, e, prędkość przejazdu. Możemy ją nieco zwiększyć. To są już predefiniowane parametry. Oczywiście można je też docelowo zmienić, ale na ten moment zostaniemy przy tej predefiniowanej wartości. E, I pozycja, na którą mielibyśmy przejechać, to przy domyślnej przekładni elektronicznej będzie to sto tysięcy. Potwierdzamy Enterem i taka ścieżka została już zapisana w serwowzmacniaczu. sto tysięcy powinno odpowiadać jednemu obrotowi, e, silnika. E, kolejna ścieżka, pięćdziesiąta druga, w niej zdefiniujmy przejazd prędkościowy. E, I tu również możemy podobne parametry ustawić. Przyspieszenie, hamowanie, mm, i prędkość. Ustawmy prędkość na dwa tysiące i potwierdźmy Enterem. E, de facto nie będą to dwa tysiące R P M-ów, e, tylko tak jak widzimy tutaj jest, e, mm, mnożnik jedna dziesiąta, także to tak naprawdę jest dwieście R P M-ów. Ustawmy jeszcze jedną ścieżkę z przejazdem prędkościowym, ale tym razem niech to będzie przejazd właśnie z prędkością zerową.
I teraz e, przejdziemy do jednego ze sposobów wyzwalania tych ścieżek. Zastosujemy do tego eventy, które tutaj są dostępne nieco wyżej. Mm, eventy możemy oddzielnie ustawiać na zbocze e, narastające i opadające. E, tak więc na załączenie eventu pierwszego będziemy chcieli wywołać przejazd pozycyjny, na załączenie eventu drugiego będziemy chcieli załączyć przejazd prędkościowy i dodatkowo na wyłączenie eventu drugiego będziemy chcieli załączyć e, ścieżkę pięćdziesiątą trzecią, tak żeby przy załączeniu jechać z prędkością dwieście R P M-ów, a przy wyłączeniu z prędkością zero, czyli żebyśmy tak naprawdę się nie przemieszczali. Możemy tutaj kliknąć download i wgrać to do serwo wzmacniacza. W tym momencie możemy sprawdzić działanie naszego programu już z poziomu ASDASoftu, to znaczy uściślając działanie eventów. Tak więc przechodzimy tutaj do Digital I O Jog Control i to, co robimy, to najpierw zedytujemy właśnie te nasze wejścia cyfrowe, czyli ustawimy, żeby nasze D I dwa było związane z eventem pierwszym. Potwierdzamy OK. Następnie z drugim eventem i dodatkowo jeszcze tutaj dodajmy sobie servo on, żeby móc załączać e, serwo wzmacniacz z poziomu softu. No i teraz tak naprawdę możemy e, załączyć mm, te trzy wejścia, żeby móc nimi sterować. I następnie klikamy servo on. W tym momencie widzimy, że serwo się załączyło. I jak załączę to, no to serwo obróci się o jeden obrót. Wyłączę, włączę jeszcze raz i serwo znowu wykonało jeden obrót. Natomiast jak załączę event drugi, to widzimy, że serwo wzmacniacz cały czas kręci silnikiem. Dopiero jak wyłączymy ten event, to przestaje. Dobrze, możemy wyłączyć serwo, wyłączyć również te wejścia cyfrowe. W tym momencie, po tym jak przetestowaliśmy już wywoływanie ścieżek z poziomu oprogramowania ASDASoft, możemy przejść do oprogramowania DIADesigner i sprawdzić działanie naszego programu po komunikacji CANopen.
W tym celu możemy już wgrać nasz projekt. Tym razem musimy się upewnić, że opcja Object Code oraz Program and Source Code są już zaznaczone. I taki projekt wgrywamy na sterownik. Wgrywanie, jak widać, się powiodło. Możemy zamknąć to okno i przejść do podglądu online. W tym momencie widzimy, że sterownik jest w stopie, dlatego przejdziemy w Run. Jak widać, przepisała się teraz nam wartość pięć do parametru P dwa trzydzieści, więc EPROM jest już zabezpieczony. Następnie możemy tutaj przejść do nadpisania pozostałych parametrów. Do parametru P siedem zero trzy możemy wpisać sto tysięcy, czyli będzie to pozycja odpowiadająca jednemu obrotowi, na którą chcemy, żeby przejechał serwowzmacniacz. Następnie tutaj możemy ustawić, aby format wyświetlania był binarny, to będzie wygodniej. I wpisujemy trzy jedynki. Spowoduje to, jak widać w ASDASofcie, zenablowanie trzech pierwszych wejść cyfrowych i od teraz będziemy mogli je wysterowywać też komunikacyjnie. Następnie możemy tutaj również wybrać format binarny i wpisać jedynkę. Spowoduje to załączenie servo on. Następnie możemy wywołać przejazd pozycyjny, załączając również kolejny bit. No i w tym momencie serwowzmacniacz wykonał nam jeden obrót. Idąc dalej, możemy również wyłączyć ten event. Po prostu wyłączyć ten event po prostu wracając do jedynki, ale podać na przykład inną pozycję. Powiedzmy, będzie to trzysta tysięcy, czyli serwowzmacniacz powinien w tym momencie wykonać obrotów w liczbie trzy. No i widzimy, że serwowzmacniacz wykonał trzy obroty. Teraz możemy na przykład wywołać przejazd prędkościowy, czyli wpisać taką kombinację bitową. No i w tym momencie widzimy, że zarówno na serwowzmacniaczu, jak i w oprogramowaniu zmienia się pozycja. Serwowzmacniacz cały czas kręci się z prędkością oscylującą wokół dwustu obrotów na minutę, ponieważ tutaj pamiętamy, że mnożnik był razy jedna dziesiąta obrotu na minutę. Żeby zatrzymać, no to wyłączamy ten ten bit, czyli wracamy do tylko servo on. Widzimy w tym momencie też w ASDASofcie, że tylko servo on jest załączone. Żeby wyłączyć nawet servo on, no to po prostu wpisujemy zero. No i w ten sposób przetestowaliśmy sobie działanie naszego programu oraz komunikację pomiędzy sterownikiem a serwowzmacniaczem po protokole CANopen. To było wszystko w tym filmie. Dziękuję za uwagę.